Moją energię na szlaku wspiera Greencell, lider technologii elektromobilnych. Czołem kochani, witam Was serdecznie z Cortiny. Lecimy w ramach Lavaredo Ultra Trail dwadzieścia kilometrów po Dolomitach. Już się nie mogę doczekać startu, zostało zaledwie osiemnaście minut. No i cóż, ja Was zapraszam na relację, która będzie na pewno obfitowała w piękne, piękne widoki, bo Cortina jest położona fantastycznie, a ścieżka też, też jest po prostu genialna. No cóż, ja kończę, bo już muszę zakładać maskę, dlatego że tutaj we Włoszech w tej chwili no są, szczerze mówiąc, bardzo mocno przykładają wagę do tego, żeby, żeby chodzić w maskach. Jest taki wymóg, żeby przez pięćset metrów pierwsze po starcie też nosić właśnie maskę i dopiero sobie ją zdjąć. Także, no cóż, ja nie będę zamaskowany do Was gadał, odezwę się już z trasy.
Fast and Furious! We've been waiting two years for this. Two years!
No, można było zdjąć wreszcie to dziadostwo. Ech, to się gadać nie da! Ciężko żyć w tym. Fajny początek, emocje, start w biegu, rewelacja i dolomity przed nami.
Na razie długi taki fragment biegu po asfalcie, półtora kilometra i końca nie widać, ale myślę, że w końcu wlecimy gdzieś tam w góry i będzie zabawa. No i właśnie odkrywają się bajkowe krajobrazy przed nami. Naprawdę warto przyjechać. W ogóle wreszcie można poczuć tą adrenalinę zawodów. No. Kurczę, ostatnio gdzieś tam pani Mogiła. Wiosną, kiedy była zima. Teraz mamy piękną pogodę. Wow. Tak, teraz już biegliśmy w las. Cały czas asfalt, ale jesteśmy w lesie. Jest duszno, bo ci, którzy mnie śledzą na Instagramie, wiedzą, że przywaliła burza. Bardzo mocno, ale wyszło słońce, także liczę na to, że będzie fajna pogoda i piękne widoki. Ale co za idzie jest kurna sakramencko duszno. Wyleźliśmy trochę z lasu i już pięknie zaczyna być widać. Rację. Ale powiem wam, że piękne są te widoki. Tutaj taki odcinek biegowy. Ale kurczę, jakby nie pochodzić po tych Dolomitach, po Tatrach gdzieś, w Beskidach, to tak na sucho lecieć to ciężko. Bo jest strasznie, wiecie, dużo takich, no kamienie się osuwają spod nóg, tu jest dużo takich urwisk. Ach. Racja. Jak widzieliście, że jest duża ekspozycja, no i trzeba mieć jednak trochę doświadczenia. Ja tam nie mam dużo, ale nie mam lęku takiego, żeby się gdzieś tam dygać tego, bo tylko trzeba pewnie, pewnie przez to po prostu przebiegać, ale widoki rekompensują. Naprawdę są przepiękne.
O ja pierdolę. No powiem wam, tam. Fuck.
This is, this is really fucked up.
Yeah. Only shit. <laughs> We will cry.
Oh my god. Let's go.
Yeah, let's go. No powiem wam, że grubo. Ze dwa razy tarnica, mi się wydaje tak. No spokojnie powiem wam, to pion jest taki, że na pewno dwa razy tarnica. To nie ma opcji, albo więcej. Nie wiem, ciekaw jestem. Kurde. Aż sprawdzę, jak dożyję. Do ósmego jest git, ale od ósmego to się zaczyna Armagedon po prostu. Jak ktoś pamięta górę Żar, czy Żor z Janosika, to to jest nic góra Żor. To to jest piekło. Jak tam jest Żor. Powiem wam, że już się po wełbie kręci. Kurde, ciśnienie też już daje, uszy przytyka.
Ale, ale, ale.
I masz, jeszcze cię pogania. Ale już niedaleko. Już bliziutko. Ale kurwa. Patrzcie stamtąd. Ja pierdolę. A, sorry, zaklęcia się nie da. O, widok piękny. Ale piździ. Ubrałbym kurtkę najlepiej. Ale, a to jeszcze tam. Ja pierdolę. Ale to kurwa jest zimno.
Ecco, bravo.
Brawo, brawo.
Bravo, dai.
Ciao, ciao. Oh, it's fucking crazy.
Well done. Well done. So good. You're at the top now. You can relax some.
O, wlazłem.
Well done.
Kurde. Już mi się we łbie tak kręciło. I w ogóle powiem wam, że o, jak to mówią, I'm done. Powiem wam, że czuję tak pierwszy raz w życiu, jakby mi się czwórki wyłączyły. Naprawdę, gdzieś po płaskim jeszcze to biegnę, ale jak jest trochę pod górę, to kurna nie czuję czwórek, tak jakbym ich nie miał po prostu. Ogólnie tu jest chłodno. Ta kosówka taka jak na Babiej Górze, ona chroni. I jest lepiej, no, bo tak to byłby wygwizdów nieprzeciętny, no. Naprawdę.
I teraz z góreczki, tam jest chyba to schronisko, gdzie mamy punkt pomiarowy i tam jak się nie wyrobię, to dyskwalifikacja i do domu. No, musimy zdążyć, no. O, kur... Ale powiem wam, że to nie jest łatwy bieg. Tutaj są takie momenty, że wiecie, na zmęczeniu się nóżka pośliźnie i fruniesz tam. Także cholera i jest pewne, że żeby zdążyć, no to trzeba kurde cisnąć, no. Czyli nagrywanie, gadanie przy okazji, a cały czas praca. Bo nie tak jak na niektórych biegach, że tam turystycznie sobie dotrzesz. Tutaj fuck, można nie dotrzeć do punktu na piętnastym kilometrze dopiero, nie? Tam jest trzy godziny. A kurde, można naprawdę, jakbyś tak zabajdurzył i podziwiał widoki, robił zdjęcia, to nie, to nie jest bieg na to. Piękne widoki, które zobaczę w gruncie rzeczy z nagrania, bo przy okazji, no bo się spieszę, no, po prostu. A to po, to coś, kurde, to było gigantyczne po prostu, nie wiem, jak dla mnie miliard metrów przewyższenia chyba. O, zbiegamy. I odpowiednik GoPro, tylko że włoski. Grazie, grazie. Super, widać szczyty. No piękne są Dolomity, naprawdę. Powiem wam, że tak jak Tatry są zajebiste, bo już tam gdzieś w jakichś paru górach byłem, także my się nie mamy czego wstydzić w ogóle, tylko że są dużo mniejsze yy, powierzchniowo, prawda? Tak mi się wydaje, no a na pewno tu są wyższe szczyty, ale naprawdę powiem wam, że kurczę, nie mamy się czego wstydzić, no. Mamy punkt, trzeba maski założyć, także spokojnie wyrobiliśmy się w czasie. Pomarańcza. Powiem się. Hmm. Miodzio. Dobra, idziemy teraz na punkt kontrolny i spadamy do mety już. Wyrobiliśmy się w czasie, zeżarło się, odhaczony i można cisnąć. No teraz już laskiem sobie zbiegamy. Spokojnie. Do mety już niedaleko. Także w limicie się na pewno zmieścimy, może nawet się go tam też pobije. Fajnie, fajny bieg. Bardzo trudny jak dla mnie, ale polecam. Zdecydowanie.
A tam w oddali już słychać metę w Cortinie. Zostały nam trzy kiloski. Przepiękny widok macie na koniec tu. Lecimy do mety. O, lecimy. Grazie.
It's party time.
Grazie. Ale powiem wam, coś pięknego skończyć taki bieg. Zajebiście. Generalnie bieg trudny. To, co było podejście tam, powiem wam, razy trzy góra żart. Także nie można lekceważyć, bo naprawdę się można zdziwić. Ale bardzo przyjemny bieg, jak na bieg taki, żeby spróbować po Alpach, to naprawdę bierzcie Cortina dwadzieścia, dostaniecie kopa w twarz, ale będziecie mega zadowoleni. Także co, kochani, no, ja kończę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w następnym. Ja idę wsadzić sobie nogi do rzeki. No i co? Pamiętajcie, nie siedźcie w domu, tylko idźcie w góry. Ciao!